Follow your dreams, no matter what. It's time for you to shine. Follow your dreams.
Hejka, witamy Was ponownie. Bawimy się, szalejemy w nowe zdrapki.
Dziś przychodzimy do Was z owocową eksplozją za trzy złote, w której można wygrać od trzech złotych do trzydziestu tysięcy. Mamy pięćset tysięcy w banku, w którym można wygrać od dziesięciu złotych do pół miliona. I nasz pierwszy milion. Milion w banku. Od dwudziestu złotych do miliona. Zaczniemy sobie od tej najmniejszej. Zaczynamy owocowe, bo ja je najbardziej lubię. Zobaczmy, jakie mamy dzisiaj owoce i czy przyniosą nam szczęście. Nasz pierwszy owoc to brzoskwinia. Czy my mamy w naszej zdrapce brzoskwinie? Mamy. Strapujemy brzoskwinie i będziemy szukać kolejnego owocu. Więcej brzoskwini nie widzę. Kolejny owoc to winogrono. Winogrono również mamy w naszej zdrapce. Bardzo proszę. Pomarańcz mamy również. Cały czas zachęcamy Was do lajkowania, subskrybowania naszego kanału. Im nas jest więcej, tym na pewno będzie weselej.
Weselej.
Zaczynamy od zdrapek, a zobaczymy, na czym skończymy. Kolejny owoc to gruszka. Mamy gruszkę i tu mamy...
Ja ci mogę powiedzieć, na czym możemy skończyć. Pójdziemy z torbami.
<laughs> Może tak być. Mieliśmy gruszki.
Jeszcze, jeszcze jest gruszka. A nie, dobra, to nie gruszka.
No to, to są awokado. No, dla ciebie, ale awokado też mamy.
<laughs> O, proszę bardzo, widzisz?
Od razu się znalazło awokado.
Awokado. Jeszcze jest. W lewym górnym rogu.
Bardzo proszę, proszę panią. Kokos. Wakacje dla nas się skończyły. Dla młodzieży zaczął rok szkolny. Oni wrócili do szkoły. My wróciliśmy do roboty. I szukamy dalej szczęścia. Jakby tu sobie trochę przedłużyć jakieś wakacje. Kiwi.
Co ma być, to będzie.
No, mówią, że najlepiej jest być zaskoczonym, nie?
No.
Jabłko. Jabłka też mamy.
Borówki. Borówkę też mamy. Melon znajdzie się na naszej zdrapce.
Nawet sporo.
Lecimy dalej. Ananasa też mamy. Dziś przydałaby się nam cytryna.
Cytryna.
Ale zobaczymy, jakie owoce przygotowała dla nas loteria. Figa,
Cytryny może być nie być, bo byśmy mieli aż dwa rzędy.
karambola i na...
Czuję nosem, że mamy przegraną, no ale nie spróbuj.
Ja obstawiam wiśnie.
No i wiśnia nie jest, no i przegrana. Ale trudno.
No, pierwsza zdrapka nie przynosi nic rewelacyjnego.
Trudno.
Zobaczymy, jakie liczby będą w pięćset w banku. A nasze liczby to jeden, trzydzieści pięć, piętnaście, szóstka,
Nie trafimy w szóstkę, zobacz.
dwadzieścia osiem.
Jedziemy.
<clears throat> Przepraszam. trzydzieści siedem, piątka,
Blisko. Tak blisko.
trzydzieści sześć. Ja już tak są około siebie tak liczby, to już wiem, że ta zdrapka będzie pusta. trzydzieści, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, trójka, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, Siódemka, trzynastka, dwadzieścia siedem,
Nic z naszych.
trzydzieści dziewięć, czwórka, siedemnaście. <laughs> Na bogato dzisiaj.
Płakać czy śmiać się?
Dwadzieścia sześć. Wszystkie obok. A co ja ci mówiłem? Co, co ja ci mówiłem?
dwadzieścia dziewięć. Ósemka. I coś z ósemką. Nie ma.
Trzydzieści osiem.
Bardzo dziękujemy za tą zdrapeczkę, zeróweczkę.
Zeróweczkę.
I lecimy.
No i miejmy nadzieję, że sy-,
Że, że milion. Aha, idziemy coraz wyżej.
sy-, sytuację uratuje nam milion. A jakie liczby mamy w milionie? trzynaście, trzydzieści jeden, dziesięć, trzydzieści sześć, dwanaście, trzydzieści dwa. No, safe, złoto, przyjmiemy cokolwiek. Przyjmiemy cokolwiek.
Niżej musisz.
No widzę. No ale zobacz, to nie ja tak ułożyłem te liczby. trzydzieści pięć, szesnaście, dwadzieścia dwa, czternaście. Dziwnie tak ułożone, nie?
Mhm.
trzydzieści cztery. Lecimy kolejny rząd. jedenaście, sześć,
Nie w tej zdrapce chcieliśmy szóstkę.
dwadzieścia pięć, siódemka, trzydzieści siedem. Dzisiaj mamy wszystko obok. Dwójka, trzydzieści trzy, trójka, siedemnaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, trzydzieści dziewięć, dziewiątka, dwadzieścia cztery i został nam jeden rząd, czterdzieści siedem, dziesiątka.
Jest dziesiątkę, mamy!
O, to się...
Mamy, mamy to, mamy to. Jeszcze nie wiemy co, ale mamy.
na pewno dwie dychy, bo zdrapka ma wygrane od dwudziestu złotych.
No tak.
Czwórka, trzydziestka i piętnastka.
Nic. Drapę tą dychę.
Pierwszy milion ratuje nam sytuację.
Tak. Daliśmy ile? trzydzieści trzy na zdrapkę.
Na zdrapki wygra-, wydaliśmy trzydzieści trzy,
Jak będzie dwie dychy, to zawsze będziemy ile w plecy? trzynaście. No trudno.
trzynaście.
W dolarach nie płacą? No dwadzieścia.
Do, w dolarach nie płacą, dwadzieścia się zwraca, trzynaście do tyłu.
No ale...
Tak czy siak, bawiliśmy się rewelacyjnie.
Tak.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
My tak.
Zapraszamy do nas. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie. Do następnego razu.
Pa!
Pa!